Teraz jak poprawnie to wszystko kupować, co nie? Jesteś na stronie M E X, portfel, klikasz, fiat, kup krypto, wpisujesz tam daną kwotę, powiedzmy pięćdziesiąt, kupujesz, nie? Klikasz kup i tak dalej. Ciekawe, czy mi pójdzie. O, poszło. Ciekawe. Dawaj, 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 potwierdź, potwierdź. Dobra. Wchodzimy znowu. Portfel, fiat. <clears throat> Mamy kaskę, nie? Tu. Bierzemy przelej. Mm. Z fiat na spot, wszystko, da, przelej. Potem przechodzimy na spot. Jest kasa, jest. Przelej znowu. Ze spot na futures, wszystko dalej. I to tyle, jeśli chodzi o wkładanie hajsu na future. Mamy, mamy. No. I teraz wytłumaczę Ci, jak to tak powinno to wyglądać. Powinieneś mieć tutaj przynajmniej stówkę. I teraz tak. <clears throat> O, jest okazja w tym momencie, patrz. To jest Bitcoin. Na dziewięćdziesięciu siedmiu tysiącach jest? No i kiedy powinniśmy wchodzić? Dobra, mniejsza o to. Bierzemy, powiedzmy, patrzymy sobie. dziesięć dolarów powiedzmy dajemy. Nie? Dźwignia. Niech będzie, że dwadzieścia pięć razy. Klikasz otwórz. Tu masz wszystko pokazane. Cena, szacowana cena likwidacji to jest zero przecinek pięć pięć siedem. I to jest chyba uzależnione, bo do końca jeszcze nie jestem pewien, ile masz ogólnie kasy. Jeżeli ja dziesięć dolarów dam tutaj i cena będzie mi spadała, to on ci będzie też odliczać z łącznego kapitału dwadzieścia, jak masz dwadzieścia sześć, to jak mi pójdzie tutaj dziesięć dolków, Nie? Będzie cena spadała, to ci będzie zabierać z tego. Jeżeli tu ci depozyt się zakończy, do zera zejdzie, to ci wszystko zje. Tak to działa, nie? Także tu musisz patrzeć, jeżeli kupiłeś chujowo gdzieś, to musisz ciągle dopłacać, żeby nie stracić tego zlecenia i tej kasy. Trochę to przyjebane, wiem, ale no takie jest życie. Jestem ciekaw, czy tutaj będzie coś kurwa z tego w ogóle, żeby chociaż troszeczkę zarobić. No bo prawda jest taka, że mamy linię trendu, jak tak wcześniej mówiłem, pyk. No to na razie to byłoby głupie, żeby tu wchodzić, nie? Ale teoretycznie może ta cena jest jakaś konkretna. No ale dobra, powiedzmy, że dam dziesięć dolków na jakiej tam dźwigni? Yy, dwadzieścia pięć. Damy dziesięć. Otwórz pozycję pięć dwa sześć, tak? Gdzie jest pięć dwa sześć? pięć dwa sześć to jest gdzieś tu. Ech. Dobra. O. Ja na razie stop lossa też nie daję, co nie? Tylko czekam. I pamiętaj, że musisz sobie pamiętać o tym wykresie. TradingView nie ma czegoś takiego tutaj, więc musisz kliknąć oryginalny i gdzie dajemy stop lossa. S L. Kopiujemy cenę likwidacji, wklejamy ją tu. Potwierdź. Pokazuje nam, gdzie cena jak spadnie, to może nam zajebać wszystko. Czyli stop lossa możemy dać wtedy, kiedy, no jak już będzie grubiej pojechane do góry. To wtedy sobie zakładamy tego stop lossa w tym miejscu, nie? Gdzieś bardzo blisko. Dobra, to chyba tyle, nie? Czyli pokazałem Ci, jak w port, żeby sobie to przelać kasę. Pokazałem Ci na przykład, bo nie wiem teraz tak, jeżeli otworzę kolejną pozycję na, na ile? Mam dostępnych dwadzieścia dolarów jeszcze. Dam tak. dwadzieścia dolarów, pięćdziesiąt procent to jest dziesięć dolarów. Damy dźwignię sto razy. Tam dziewięćdziesiąt dziewięć. Pokaże nam co? Że to jest bardzo blisko ceny likwidacji, jakbyśmy kupili w tej cenie. pięć siedem sześć siedem to zobacz, jaka jest, wiesz. No, mniej więcej. Jak czegoś byś chciał, to mów, to ci kurwa dogra wszystko. Elo.